Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Wiecie, co to jest? To jest Hearthstone. A wiecie, czym gramy? Gramy R N Jesusem.
Anduin versus Uther.
Moi drodzy, R N Jesus, fuck yes! Pora na zasmakowanie wspaniałej dawki losowości i różnego rodzaju kombinacji, kombinacji z tym związanymi, związanych, mniejsza, bla, bla, bla.
I will fight with honor. The light shall bring victory.
Polski język, tru-, polski język, trudny język. Dobra. Zdaliśmy Mad Bombera na start, to jest ok. Reszta kart nie jest ok na start, ale będzie ok potem. Pytanie, czy dożyjemy. Mad Bomber jednak jest bardzo dobrą kartą, zwłaszcza przeciwko Paladynowi. Gdyż ponieważ aczkolwiek miniony ze specjala. Tak więc miejmy nadzieję, że nie wyrzuci Shielded Minibota. Nie wyrzucił. Więc mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że zabijemy tego gościa i będziemy mieli stwora trzy na dwa.
Reporting for duty.
I oczywiście, znając nasze szczęście, tak się nie stanie.
Wanna blow something up?
Uwaga. O, jednak się stało, pięknie. W następnej turze moglibyśmy zmonetyzować Hungry Dragona. Pytanie, czy to będzie opłacalne. Uuu.
Reporting for duty.
Więc z drugiej strony, Mind Control Tech jest zbyt ciekawy. O, pani, nieważne. Dostaliśmy kartę, której potrzebowaliśmy.
The damned stand ready.
Oczywiście się wymienimy, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, że Paladyn ma bardzo dobre dopaki. Dla nas bardzo niefortunne. Zwłaszcza, że nie mam, nie mamy żadnych spalar, gdyż gramy R N G Jesusem. Więc myślę, że w następnej turze wrzucimy Hungry Dragona i zobaczymy, co nam Bozia da w zamian. Co on robi ze tej cholery?
Reporting for duty.
On czeka na combo konsekracja Equality? W odwrotnej kolejności oczywiście. Czy co? Nie wiem, nie ogarniam. Stawiłem sobie Hungry Dragona na combo z Mind Control Techem. To może być błąd. To będzie błąd.
My fate is sealed.
Oh, yeah, you got it! Oh, yeah, you got it!
Niech będzie. Wymiana, że tak to ujmę. Boję się tych dopaków, a biorąc pod uwagę, że to jest Angry Chicken, to mogłoby nie być dobre. Więc na spokojnie. Chyba zaraz sobie zmontuję Gelbina.
Reporting for duty.
Master for Battle? Co się tutaj od...
Well met.
Wiecie co, może w ten sposób ruszy dupę.
Prepare to face the mighty Milhouse Metastorm!
My fate is sealed.
Może w ten sposób zrobić cokolwiek.
Greetings.
Masz Milhouse'a, korzystaj. Ale rusz się! To nie jest zabawna gra, kiedy ja wystawiam rzeczy, a ty nic nie robisz.
Serio. Zrób cokolwiek, masz darmowe spele.
Who am I? None of your business.
To jest serio Secret Paladin? Okej. Serio? Tylko tyle?
My fate is sealed.
Walnijmy, zobaczmy, co się stanie.
Get down!
Get down, take down, break down. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Okej. Czy to jest... Uh...
Here it comes.
Here it comes. Czyli teraz, jeżeli coś wystawimy, będzie to miało jedno życie. Niech będzie.
I have no time for games.
Może być Sylwanka. Sylwanka z jednym życiem mi odpowiada. Here it comes. Dobra, mamy Competitive Spirit. Oczywiście mamy fajną wymianę z przejęciem przyjemniaczka. Jeżeli on wyrzuci sekret znowu kolejnego typka, to oczywiście sekret sprawi, że...
Who am I? None of your business.
Czy ty zdajesz sobie sprawę, coś ty zrobił? Czy chociaż w pięciu procentach zdajesz sobie sprawę, coś ty uczynił?
Let none survive.
Get down!
Och well. Może być! O, jestem Secret Paladynem, zagram sobie na casualach. Co się złego może stać przecież?
I have no time for games.
Greetings.
Wanna blow something up?
I am sorry.
Przeżyję.
Here it comes.
My fate is sealed.
Shields up. Red alert.
Niech będzie coś takiego. <laughs> Niech będzie coś takiego. Wiecie co, taki stół mi wystarczy. Może nie jest to the dream, że tak ujmę, ale jest okej. No już nie ma większości sek... O, nie wystrzał. Nice. Nice! O, panie.
The victory is yours.
To! Tak się kończy testowanie przejebanych deków na casualach. For fuck's sake, człowieku! Idź z tym na rankedy. Nie gram w casuali. Z tym zwykłym casual deckiem, który gra dla zabawy. A dostałeś wpierdol, bo nie wiem, przez pierwszych pięć tur nic nie zrobiłeś. Poza specjalem. What the fuck? Co to był za start? Ach well. Ale tak. Mech.
Anduin versus Jaina.
Tak czy siak. Fawoli. Mój faworyt.
You asked for it.
The light shall bring victory.
Um, Mind Vision Extra Card. Okej. Uuu. Hmm. Więc to Mind Vision sobie zostawię. Czy ja chcę monetyzować Millhouse'a? To jest kuszące. To jest bardzo kuszące. Ale ten tek jest... Czy ja chcę? Nie za bardzo będę mieć co zrobić w drugiej turze poza healem. On może nawet nic nie wystawić i mój heal wtedy będzie bezużyteczny. Ale jak to mogę przeczekać... A, przeczekajmy. To mi dużo mówi akurat odnośnie tego deku, jak do tego podejść. I wiem, że wyrzucać Millhouse'a nie będzie dobrym pomysłem. Oj tak, zdecydowanie nie będzie.
The damned stand ready.
Zdecydowanie nie będzie. Jakbym dał mu darmową możliwość doboru kart pod ekwipowania wszystkiego. O nie, to dobre nie będzie. Dobra, to jest Ice Block. Prawdopodobnie. Chyba że ma drugi sekret w łapie, to oczywiście będzie bardzo smutno dla niego.
The damned stand ready. My fate is sealed.
Okej, to jest Ice Block. Więc albo to jest Freeze Mage, albo to jest Echo Mage. Na razie wiemy, że to nie jest Tempo Mage, definitywnie. I to mi dość dużo daje. Teraz się przekonamy, czy to jest Freeze Mage, czy to jest Tempo e, czy to jest Freeze Mage, czy to jest Echo Mage. E, nic mi nie umarło na ten moment.
My fate is sealed.
Okej, czyli to jest... To jest Mage Echo, więc ta karta może być bardzo opłacalna. Nie była.
My fate is sealed.
Zdecydowanie nie jest. No cóż.
Let the pain speak to me.
Let the pain speak to me. Czy ta karta jest zajebista ogólnie? To, co my tutaj mamy. Dobra, zróbmy coś takiego. A, chcę użyć stylu, niech będzie.
To jednak jest Freeze Mage. Okej, potwierdzonym.
Fool! My fate is sealed. My fate is sealed.
A nie. Okej, to jest jakaś... To jest jednak Echo Mage, nieważne. Chyba że to jest Freeze Mage z Duplicatem. Ups. Ups.
The end is coming!
Mhm. Iceland, rozumiem. O, gdybym miał one więcej, to mógł się pobawić, ale nie mam zbytnio jak. Dobra, podekwipuję myślę swoje sekrety. Znaczy nie swoje sekrety, ale wiecie, o co chodzi.
My fate is sealed.
O... Niech będzie.
I knew it!
Czy to jest kolejny duplicate? W sumie, jeżeli on ma Molten Gianty, to będzie mnie to bolało. Bo nie będę mógł ich zabić. Z drugiej strony nie muszę ich zabijać. Czy on się będzie wymieniać tymi Molten Giantami? Ale...
Let the pain speak to me.
Okej, nie mam Molten Gianta. Może mu podejdzie, jeżeli dobierze.
Let the pain speak to me.
Czy teraz nie dobierze kart przez to? Czy dobierze dwie, ale mam wyjebane. Dobra, zróbmy coś takiego. To nie jest dobre.
Well played.
Jade Serpent guide you.
Teraz nie będzie mi mógł zabić owcy, bo wtedy mi zabije czo. Nie! Chwila, co? Ej! Ej, co? Co? Nie! To nie tak miało działać! Ty sukin synu. Wiesz, że się tak nie robi. O mój Boże, nie, nie wierzę, że on to zrobił. Nie wierzę, że on to zrobił. To jest nie do pomyślenia. Że w ogóle tak, o mój Boże.
Mind if I roll need?
Tak nie wolno. Tak fuck, for fuck's sake, nie wolno. Zemsta. Die, insect. In your face! Za co? Sukin syn. Atakować przyjaciela. Jak tak można? A odpowiedź brzmi, nie, tak nie wolno.
Pieprzony. Życie! Ej, mam małą szansę, że on wróci do życia. Zróbmy to. Okej. Mam dziesięć kart.
I'll show them all! I'll show them. I'll show them all!
Słabo.
Engaging T C one thirty Mental Dislocator.
Zrobimy coś takiego. Bo on się nie wstawi większą ilością stworków. Znaczy może, giantami w sumie. Bo on do tego zmierza. No ale cóż. Zrobisz to teraz? Nie masz więcej sekretów. Blizzard. Mhm.
Wanna blow something up?
Dalej się boję tych mocnych giantów, ale to jest deck stricte robiony pod Freeze Mage. Wątpię, żeby to był Echo Mage.
Engaging T C one thirty Mental Dislocator.
Wątpię, żeby to był Echo Mage. Oczywiście Millhouse'a nie możemy w takiej sytuacji rzucić. Broń Boże, ale... Cone of Cold.
Mind if I roll need?
Okej. Nie wiem, czy chcę rzucić Flame Strike'a teraz. A, okej, on sobie dobiera karty. On się niedługo przewinie. How about fuck you? Dobra, tych nie, wy, nie wyratujemy już. Więc jedyne, co możemy zrobić, to coś takiego. Wyleczyć się o jeden. Miło spotkać Freeze Mage'a. On się zaraz przewinie. Czy ja przeżyję pięć tur?
I'll show them. I'll show them all!
Ogólnie nie mogę mu popnąć tej tarczy. Pop it, don't drop it. To z twojej strony było teraz strasznie good, wiesz? A, dobra, nieważne. Znaczy, czemu on go wystawił? Czemu nie zrobił to potem? Po rozwaleniu tego wszystkiego. Tak, why? Why you do this, mate? Oh!
Take this time to consider your needs.
Ho, ho! To może być ciekawe.
You cannot stop the Kvaldir!
Really? Gdyby nie fakt, że to jest Battle Cry. Ups. No, nie jest to dobry start. Flame Strike, yep.
Okej.
You might feel a little tingle.
Zrobiłem coś takiego.
I enjoy raiding!
O! <laughs> Hahaha! Może być! Potrzebuję przeżyć jeszcze cztery tury.
You require my assistance?
Okej. Może damy mu Millhouse'a, co wy na to? Uuu, Mother Bomber. To może być bardzo ciekawe.
Did someone say bomb?
Raz, dwa. O! O! Okej, popnięte. Ale to jest nieistotne. Ważne, że zadał jedno obrażenie. Ważne, że zadał przede wszystkim jedno obrażenie. Teraz mógłbym zrobić coś takiego. I to zrobię. Myślę, że to jest ważniejsze. Żeby mieć, żeby on miał maksymalną ilość życia. I teraz przeczekać te dwie, trzy tury. Jeżeli uda nam się przeżyć do tego momentu, wygraliśmy. Jeżeli nam się uda. Ponieważ Fatigue omija Ice Block. On teraz przede wszystkim musi wyrzucić Ice Block.
I wonder.
Ej, ten, ten Kwaldir w ogóle jest zajebistym podejściem. <laughs> Tak w chuj.
I bring life.
O Boże, Alekstraża. Dobra. Ale z drugiej strony on nie używa speli. On nie używa speli. A to oznacza, że mogę go zajebać. Co nie? Co nie? Co nie? Co nie? Eee, niezbyt. Znaczy... Czy mogę? Że to mi chuja da w takim przypadku.
Hmm.
Time for a change.
Eee... Bardziej, bardziej się boję Alekstraży czy jego? On mi dobije go z Fireballu. Kurwa.
I must consider.
Best seats ever!
O mój Boże!
Choose quickly. High tide!
W sumie nie tak źle. Z jednej strony tragicznie, a z drugiej strony miał chujowy duplicate, ma chujowy duplicate.
I'm almost out of cards.
Tylko problem jest taki... A, Frostnova. Dobra, i on teraz będzie rushować, tak?
Okej. Mam dalej Ice Block. To, to jest o tyle zajebiste. E, Flame Strike poleci, to go, e, zabijemy go. To nie jest problem. I teraz... E, przede wszystkim, więc tak. W następnej turze użyję Flame Strike'u. Zbijadę mu czternaście życia i go zabiję. Gdybym użył teraz Flame Strike'u, on by wyrzucił drugiego taunta. Okej. Chyba to wygrałem. Jep. Znaczy nie wiadomo. On jeszcze może zrobić naprawdę wiele rzeczy. Mhm. Można na przykład mi zamrozić wszystkich. No właśnie. No właśnie, niestety. Jej.
Well played.
I'm sorry.
Zapomniałem włączyć Steama. Fuck. Dobra. Niestety, było blisko. To był fajny pojedynek. Nie przewidziałem w sumie, że Alex może się wyleczyć Alexstrażą, ale to był fajny pojedynek, podobał mi się. Dobra, zagram sobie jeszcze jedną gierkę. Było fajnie, było naprawdę fajnie, tylko Blizzard mi wykończył. Kurde no. Kurde no. A, szkoda. Albo spoko, było spoko. Znaczy, z jednej strony niesamowicie mocno zjebałem sobie podejście e, tym, że nie zabiłem mu tej Alexstraży, nie? Z drugiej strony, gdybym zabił mu Alexstraży albo Antonidasa, on by dostał duplicate tego.
Anduin versus Gul'dan.
Więc właśnie wystawiłem tego smoczka, ale no...
Your soul shall be mine!
No taunt zabolał.
The light shall bring victory.
A już w sumie, tak jak szybko teraz to przemyślę. E, hmm. Czy jakby wystawił cokolwiek innego, to by coś zmieniło? I tak bym się w sumie wymienił. No.
Job's done.
Zulok, okej. Okay. Ciężko przez duplicate. To czy... W sumie prawdopodobnie bym się nie wymienił z tym mniejszym.
Why do you call?
Mogłem się, no... Bardziej bym się chciał wymienić z Alexstrażą.
Jade Serpent guide you.
A jak teraz tak myślę, to lepiej by było się rozmienić, wymienić z Alexstrażą, biorąc pod uwagę, jakie karty nam podchodziły i wszystko. I Flamestrike, ta. Powinienem się wymienić najpierw z Alexstrażą. Ewentualnie potem rzucić smoczka. Nie, zabić Alekstra, Alexstrażę, rzucić, rozwalić Antonidasa i dopiero wystawić smoczka. To by było ok. Yep. Demon Fire. Okej.
Mhm. A tylko spróbuj zaatakować co? A tylko spróbuj go zaatakować. I dare you, I double dare you. I double dare you. O.
Get in there and fight, maggot!
Oj. No serio? Nienawidzę cię, gościu.
The damned stand ready.
Nienawidzę cię, gościu. Z całego serca. Jeszcze dał mi, menda dała mi monetę. Tylko po to, żeby zrobić krzywdę mojemu przyjacielowi.
Get in there and fight, maggot!
Jak tak można? No wystaw coś jeszcze. Do it. Hmm. No, to jest okej. To jest jak najbardziej okej podejście. Jak najbardziej okej. Dobra. Part two. Wiesz, jaki byłby The Dream, gdyby on... Nie, w sumie to nic mi nie da. O. Słabo. No dobra, bo jeden stwór wchłonął jego dwa stwory, więc powiedzmy, że jest okej.
Bring out your dead.
Undertaker? Czy on skorzysta z jakiegoś starego poradnika? Czy kijkowie? No nie wiem, no. Mam zamiar zrobić tak. Killbot, jej. Dziękuję. Hej. Thank you, thank you very much. Przyjmę. Przyjmę. Z przyjemnością. Co zrobisz? Raczej się z nim wymienisz, bo wiadomo. Pewnie Undertakerem. Ale co zrobisz z tym sześć na sześć? Może coś wystawisz i pójdziesz w twarz? Albo się wymienisz z tym i będziesz mieć wyjebane? Uuu, yes. Okej. Może być. Feels good, man. Wow. On chyba wie. On wie, że mam tą kartę.
I won't stand for that.
Let's the recombobulator begin! Okej. It's fine for me.
You wanna blow something up?
Oj, serio?
Not quite what was planned.
Wow. <laughs> Mleczne jajeczko, musiało zaboleć. Tam jest dzidziuś w środku, bądźmy delikatni. Nie możemy być tacy brutalni.
Kurwa. On wie, że mam Mind Control Techy w deku. O, no już przed tym to nie...
My shield for Argus!
Okej. No przed tym już nie wyratujesz się. O Boże, co to walił? Jest! Daj mi te taunty. Ja chcę je poczuć. Mm, Okej. Mhm, mhm, mhm. A jednak tak. Daj mi to. I możesz dać mi jednego taunta. Na, nawet nie patrzę, co mi może wyleczyć. Hop, hop.
Engaging T C one thirty. Mental dislocator. Dislocator.
Może być. Mogło być gorzej. Mamy jak go odpalić, więc jest spoko. Eee, hop. Oh yeah, you got it. Hopa. I dostaniemy spell part. Pytanie jaki? O, jak miło. Nie zabijesz mojego Mayberketa. A ja będę mieć więcej spell partów. <laughs> Yes. Dobrze, to mi się podoba. Mogę odpalić Nerubiana? Jest dobrze, jest dobrze. <laughs> Skontrowałem Zooloka. Yes! Harvest Golem. Mech. No, no jest to mech. Hehe. Rozumiecie, taki, taki joke. <laughs> No bo mech, no. dziesięć, trzynaście, piętnaście. Eee, pójdźmy w wymianę, bawmy się. Więc po pierwsze robię taki gest, że wszyscy robią hałas. Dobra. Leroy! Yes! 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 <laughs> Kurwa. <laughs> Yes. Chyba czymś nie zaatakowałem, nie obchodzi mnie to. <laughs> Mam bekę. Jest, wszystko zgodnie z planem. <laughs> Cokolwiek wystawi, będziemy mogli mu zamrozić i wystawić Shreddera. dziesięć, trzynaście, osiemnaście, mam dwadzieścia obrażeń. O nie! Fuck you! Fuck you, mate. Fuck you. Ej, w sumie to jest dobre.
It's time to consider your past deeds.
I can't do.
Może być. Zmiana planów. Co dostaniemy?
Welcome to the Grand Tournament, champion.
To dzięki.
Into the breach!
Znaczy, gdyby to dało mi efekt Battlecry'a, to by było fajnie. Gdyby. Ale nie dało. Tie. Także tego. A, jeszcze Watcher. Bawimy się, kto ma lepszy specjal? Ja mogę się bawić. Yes. Wiesz, że mogę się tak fajnie wymienić. Uuu.
Dobra. Teoretycznie może być zabawnie, ale praktycznie też może być zabawnie. No już zobaczymy, co dostaniemy.
You face Jaraxxus, Eledar Lord of the Burning Legion!
Disqualified. Confess.
Kto przeżyje? Ty czy on? <laughs> Die, insect. Piu! Dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. To było na tyle R N G Jesus na dzień dzisiejszy. Widzimy się kolejnego dnia. Znaczy nie wiem, czy kolejnego dnia będę nagrywać R N G Jesusa, ale widzimy się w przyszłym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Wesołego dnia, bądź nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Bye bye.